Sowa to ptak z wielkimi jasnymi oczami. Dzięki tym oczom doskonale widzi w nocy. To nocne stworzenie.
Jest tam! Spójrz, dziadku! Jej oczy wyglądają jak świecące pomarańcze. Zobaczyłem ją! Zobaczyłem spadającą gwiazdę!
Gratuluję. Teraz powiedz mi, jak ci się podoba w nocy?
O, jest pięknie. O,
A co myślisz o tym, żeby wrócić do swojego miłego, miękkiego łóżeczka?
o tak, myślę, że Teddy pada ze zmęczenia. Dziadku, jesteś pewien, że ten potwór nie istnieje?
To, co cię przestraszyło, to były cienie gałęzi. Takie jak cienie, które widzisz tam na ścianie. Wiatr porusza gałęzie tak samo jak czubek na twojej głowie.
<laughs> Rzeczywiście. Ja nie pilnowałem robota Borysa i stało się nieszczęście. Zniszczyłem go. Borys mi tego nigdy nie daruje.
Dobrze, że przyznałeś się do winy.
Może jak go przeprosisz, nie będzie się złościł.
Ale ja muszę oddać robota w takim stanie, jak był przedtem. Wiem, naprawię go.
Dobra decyzja. Słusznie.
Ale jak to zrobić? Jak mam go naprawić? O, tata! I co, możesz to zreperować?
Oczywiście, to niewielkie uszkodzenie. Damy trochę oleju w złączach, wypolerujemy i robot będzie jak nowy.
Uważaj, żeby mu się coś nie stało. To jest robot Borysa, a cudze rzeczy trzeba bardzo szanować.
<laughs> O tak, nic dodać, nic ująć.
Trochę się martwiłem, jak ci go pożyczałem, ale jesteś naprawdę fajnym przyjacielem.
Czekaj, muszę ci coś powiedzieć. Przepraszam cię. Zostawiłem twojego robota na deszczu i zepsuł się. Ale mój tata naprawił go i...
Mówiłem ci, żebyś na niego uważał. Ale w porządku, naprawiłeś. I teraz lepiej działa niż przedtem. Na drugi raz bądź ostrożniejszy.
Jak to? Babciu, miałaś rację. Naprawdę dobre.
Wiem, mój mały, warzywa są bardzo smaczne i do tego bardzo zdrowe. Dlatego dziadek i ja założyliśmy ten ogród warzywny i uprawiamy go z miłością.
Uprawiacie go? Co to znaczy?
Widzisz, to jest tak, na początek bierzemy nasiona, takie jak te.
O!
Wiosną kopiemy w ziemi małe dołki i umieszczamy w nich nasionka. Przykrywamy je ziemią i podlewamy. Dzięki wodzie, słońcu i sokom z ziemi nasiona kiełkują. Najpierw wyrasta mała łodyżka, ale powoli roślina rozwija się, rozgałęzia i dostaje liści. W końcu, kiedy nadejdzie właściwy czas, warzywa zaczynają rosnąć. Aż stają się dokładnie takie jak te tutaj.
Tupciu, Borys, nie słyszeliście, jak was wołałem? Obiecaliście mnie bronić.
Przepraszam cię, Beniu, ale my obaj też się boimy.
Wszyscy mamy stracha. Zróbmy tak, jak ja zawsze robię. Zaśpiewajmy razem. Ja śpiewam, kiedy boję się, a wtedy strach opuszcza mnie.
Ja śpiewam, kiedy boję się, a wtedy strach opuszcza mnie. Wtedy strach opuszcza mnie.
Myślisz, że powinnam do nich zajrzeć?
Skoro śpiewają, to chyba wszystko w porządku.
Już przestałam się bać.
Ja też.
No, mnie się nawet chce śmiać.
I mnie też.
No dobra, jeszcze raz śpiewajmy. Tym razem na pewno nic nas nie przerazi.
Ja dosięgnę, tato. Tylko musisz mnie wziąć na barana.
A, oczywiście. Dobry pomysł.
O!
A, uważaj, synu!
Udało się! Udało!
Brawo, Tupciu. Bardzo mi pomogłeś.
Tato, było nieźle, ale praca z tobą nie była za bardzo zabawna. Trochę nudna. Jednak wolę pójść z mamą.
<laughs> Rozumiem, mój mały.
Świetna robota, lecz panowie, po tej szybkiej jeździe rowerem wasze czubki nie wyglądają dobrze.
Jupi! Nie możesz się tym bawić. To jest dla dorosłych. Wygląda jak zabawka, ale nie jest.
Widzę, że lekcja nie poszła na marne.
Też tak myślę, kochanie.
Może nas pan odprowadzić?
Oczywiście. I wtedy mi wszystko wytłumaczycie. A teraz uspokójcie się, nic wam nie grozi. Policjant Albert jest z wami.
Bardzo martwiłyśmy się o was.
Ja przepraszam, mamo. Chciałem tylko znaleźć Tediego i Becia poszła ze mną i...
Tym razem przesadziliście.
Chcieliśmy zaraz wrócić do domu, ale wtedy...
Spotkaliśmy drzewo potwora z tej książki!
Tak. Mnie też wzięli za potwora i przestraszyli się nie na żarty.
Gdybyś mnie posłuchał i był grzeczny, Teddy nie musiałby na ciebie czekać.
Teddy? Teddy! Teddy! Tęskniłem za tobą. Gdzie się podziewałeś?
Przyniósł go pan Jarzynka, kiedy was nie było.
O, przyniósł też książkę?
Jak dla mnie wszystko jasne, Tupciu. Jesteś tylko trochę przeziębiony i masz nieznacznie zaczerwienione gardło. Nic więcej. By wyzdrowieć, musisz pić syrop.
Wiedziałem! Wiedziałem! Okropnie gorzki syrop!
Okropnie gorzki? Przykro mi, niestety nie mam gorzkiego. Mam tylko smaczny, malinowy syrop. I zalecam też picie mleka z miodem na twoje gardło. A skoro tak dzielnie się zachowywałeś, oto w nagrodę twój lizak.
O! A, widzisz, Teddy? Mówiłem ci, że nie masz się czego bać. Nie dostaliśmy okropnego syropu, tylko pyszny lizak. O! Popatrz na to! Znalazłem coś świetnego na przebranie.
Bardzo ładne.
O! A to będzie kapelusz.
Fantastyczne. Możesz jeszcze przyczepić gwiazdki.
W mojej wyobraźni?
Nie, do tego będzie lepszy klej.
Tupciu, jesteś gotowy?
A teraz, damy i kawalerowie, przedstawiam wam wielkiego, potężnego magika Tupcia.
Ojej! Wspaniale, Tupciu! Przepięknie!
Będziesz miał najładniejszy kostium na balu przebierańców.
Naprawdę ładny. Jak to zrobiłeś?
Użyłem kleju i swojej wyobraźni.